Cześć, nazywam się Wolodymyr Włodek i filmowałem sobie, ile do, takiej, do takiego crossoveru hybrydy Hondy da się wepchać bagażu do bagażnika, bo tam jest, wiecie, liftback i niby można wysoko pchać te walizki, więc nagrywałem sobie testy, zdecydowałem porównać to do typowego bagażnika swojej Tesli, która jest, która jest uważany mały dla, jako mały dla większości, więc teraz sprawdzimy. To jest y, samochód dwudziestego pierwszego roku modelowego, więc jest trochę mniejszy niż y, obecna Model trzy, bo tam znaleziono trochę szerzej, można deskę dla, y, chyba upchać deskę dla snowboardingu, ale jedźmy. Główne, co zapominałem pokazać zazwyczaj, to jest taka, wiecie, wnęka y, tu, duża wnęka pod taką pokrywką. I wiecie, jak to zapominałem pokazać, żeby niemiecki samochód wyglądał lepiej, no to ja, to, ja tą wnękę użyję. Zasubskrybujcie, lajkujcie ten filmik, piszcie komentarze, czy dla Was bagażnik Tesla Model trzy jest za mały, czy wystarczający, bo jesteście z przodu, tak? I jedźmy do sprawdzenia, czy da mi się spakować te wszystkie walizki do samochodu. Otóż sprawdzimy, co my tu mamy. Jedną dużą walizkę do trzydziestu dwóch kilogramów, taką do bagażu, dwie średnich do dwudziestu dwóch kilogramów też do bagażu, do luku bagażowego. Mamy cztery takich małych walizki do y, tego, do samolotu na górną półkę. Mamy trzy takich plecaczki, no bo coś typu plecaka to jest dla kota. Czy to wszystko wpakuje do Tesli, czy nie? Bo takie mniejsze walizki to oczywiście ręczne hand luggage, czyli to, co możemy wziąć z sobą do ręki nawet w tanich biletach i wstawiamy to pod poprzedzający fotel. Jedziemy.
Ok, sytuacja następująca. Zmieściłem wszystko, wszystko co tu było. Teraz wam pokażę, jak i ile i gdzie upchałem walizek. Odbyło się bez przemocy, trochę uprawiałem oczywiście Tetris. Pokazuję. Samochód brudny, bo dzisiaj znowu teściową odwożę. siedemset pięćdziesiąt kilometrów drogę, więc po co go myć? Tak wygląda tylny bagażnik. Ten plecak oczywiście jest upchany mocno, więc tu raczej albo, albo musi być to plecak dzieciaka, taki mały, lub wiecie, lub po prostu dwie walizki tu wejdą, takie z komputerem. Tak, więc ten wywalamy, jeden plecak. Duża walizka była postawiona, tak, nie? Na bok. Ciężka jest. O, jedna walizka duża. Drugi plecak. Jedna walizka mała. Druga walizka mała. Trzecia walizka mała. Jeszcze jeden plecak, ten też mniejszy, ale, ale by się zmieścił. Tak? Tu wnęka chowa nam średnią walizkę, którą też spokojnie zmieścimy. Pokrywę tylko wywaliłem, żeby na pewno to wszystko się udało. Pokrywa tu leży. I jeszcze jedna walizka średnia. O, tyle weszło do tylnego bagażnika, nie? Zobaczcie, jest bardzo pakowny. To jest wnęka, da, taka. Można luzem tutaj torby powrzucać, albo taką dużą, średnią walizkę. Tu ograniczeniem jest ta e, belka, więc przez tą belkę nie możemy wstawić do samego końca naszej dużej walizki, która akurat tu się zmieścia po środku między tymi, w tym rowku, tak powiem, nie? Ale nie da się ją tak łatwo tam upchać, więc przez to pchałem tam na boku walizkę średnią, bo to wchodzi na pewno, nie? No i co jeszcze? Gdzie jest jeszcze jedna walizka mała, a tak powiem największa mała walizka. Największa mała walizka razem z kablem do ładowania Type dwa, który nigdy z samochodu nie wyrzucam, znajduje się tutaj. I wszystko, co jest w samochodzie, też tu się znajduje. Przy odrobinie chęci dałoby się tu zmieścić również tą kostkę Tesli do ładowania z odpowiednimi końcówkami. Tak właśnie robiłem, tylko teraz nie chcę odłączać samochodu. Więc tak pakowny jest bagażnik Tesla Model trzy, nie Model Y. Model Y jest jeszcze pakowniejszy. I jak uważacie, czy bagażnik Tesli jest wystarczająco pakowny dla Was? Model trzy to jest najtańszy, najtańsza Tesla, którą macie, tak, w ofercie. Aczkolwiek teraz można najtańszą wziąć Model Y, a jeszcze dostać na nią rabat. Na przykład ja też mam kod polecenia. Więc napiszcie proszę w komentarzach, czy wystarczyłoby Wam tyle bagażu, żeby pojechać na wakacje? Czy musielibyście koniecznie kupować bagażnik na dach dla Tesli? Bo ja w poprzednim samochodzie Hyundai Tucson miałem bagażnik na dach. To było obowiązkowe, żeby jeździć na wakacje. Teraz nie mam. Oddałem koledze, bo nie potrzebuję. Taka sytuacja. Dzięki bardzo, że oglądaliście. Proszę, zasubskrybujcie, napiszcie komentarze i zalajkujcie ten filmik. I do zobaczenia. Pa!